Siemanko, 16:30. Zaraz będziemy ganiać i puszczać świeże. Oczywiście żart. Zobaczcie, co się u mnie teraz dzieje. Jeden gołębnik, drugi gołębnik, trzeci gołębnik. No i musiałem odpalić jednak czwarty gołębnik. W czwartym gołębniku są oczywiście nowe nabytki. Teraz się będą lepiej prezentowały. O. 49 sztuk. To są te gołąbki, które przywiozłem. I one będą siedziały w tym ostatnim gołębniczku, ponieważ one będą troszkę dłużej siedziały. A tam mam swoje te młode i te różne. Także nie da się. Chciałbym tam to sobie wypuszczać. A dzikusy niech sobie siedzą, tu będą miały wybieg. I będzie fajnie. Dużo zapytań, ile ja za to dałem i co tam, co tam. Nie wiem, czy takie pytania są na miejscu. <laughs> Ważne, że mi się podobają, że takie chciałem. Mają chodzić, będą chodziły. Sylwek dobrze gania. <clears throat> Tu są pocztowe. Jutro będzie sprzątanko. Co nie, staruch? Narobiłeś już trochę, co? Jutro po robocie posprzątamy. Troszkę wcześniej kończymy. A tak to widzicie, co się dzieje. Ciemno. Nie ma co. Trzeba po prostu czekać na jakieś wolne. Na weekend, chociaż weekend to też będę troszkę zajęty. Jutro troszkę wcześniej to je poganiamy. I gołębnik gołębi lotnych, gonionych, moich brzydalów. O, tłuką się już, to tam wlazło. Tyle mamy miejsca, tyle wolnych półek, zobaczcie. Jeszcze się tłuką. Jeszcze im mało. Ten lot był dzisiaj ganiany, jak przyjechałem. O 15 jeszcze ruszyłem, pięknie poszły. Także mają moc. Są w formie cały czas. No i ostatni gołębnik.
O. No tu została jasna i został srebrniak koroniaty. I one jutro będą wypuszczone. O, srebrniak jest akurat tutaj. A jasna? Jasnej nie widzę. Nie widzę jasnej. A jest tutaj sobie idzie. O, tutaj koło tego pomarańczowego glinianego kubeczka. O, stwierdziłem, że one nie mogą razem siedzieć. Tam dużo młodych jest, popatrzyłem, tak jest bardzo dużo młodych, a tutaj mi się, o, już się mi krzyżuje. Srebrniaczka się z ciemnym sparzyła. O, zobaczcie, jaka piękna para. O, jak sobie kiwają. Miłość kwitnie. <laughs> Tu ciemny z winerką się sparzył, widziałem. Jedna para ciemnych tylko jest, co się same sparzyły. No, także teraz będzie tylko taka obserwacja. A muszę to wypuścić. Stąd mają ciężko, po prostu by miały ciężko się przyzwyczaić, wlatywać też, także a dlatego postanowiłem odpalić tamten gołębnik. Tam niech się krzyżują najpierw same ze sobą. I zobaczymy, co tam zostanie. Bez pary. Tutaj też jest kilka moich Budapesztów młodych. A boję się też, że jak tutaj je przytrzymam, nie będę ich wypuszczał tych na żerowanie, to zaraz coś się zaraz się coś przypałęta czy coś. O, cyganek cały czas jest. No, żeby on był biały, to by był na dosiad, tak to jak go <laughs> rzucam na dosiad, to jest katastrofa, bo one się go boją jak jastrzębia. No, tu są fajne gołąbki. Ale Budapeszty też wam się spodobały, widziałem. Szkoda, że mają te czerwone oczy takie. A jakby miały białe oczy, to by było naprawdę luks. Ale wszystkiego nie można mieć. Ważne, że były lotne. Tam pan Zdzisław pisał, żeby mnie to po tygodniu wypuścił, ale no niestety, panie Zdzisławie, tak się nie da.
To nie jest takie proste. Stracić można łatwo, a to dobre gołębie. Po tygodniu sąsiedzi by połapali, by sami chowali, także <laughs> to jest taka zabawa. Ja oczywiście swoje filmiki nagrywam, tam sąsiedzi pewnie też oglądają, także pozdrawiam was wszystkich. Nie mam nic do ukrycia tam. To co siedzi, to siedzi, to co gonię, to gonię, tak. No, ale tak naprawdę już się nie mogę doczekać, aż będzie wiosna oczywiście, to się wszystko wygoni, pogoni. Bo na razie do tamtych dzików to wam powiem nic nie. Zobaczcie, jak się tłuką. No tyle mają miejsca, a się tłuką. Do tamtych dzików nic nie dorzucę. No bo to by była tylko jedna wielka strata. Ta winerka z srebrniaka. Mimo że jest mniejszy ten winerek, to samiczka. <laughs> Kurde, nie daje zobacz. Waleczna będzie. No, miałem w tym roku winery przynieść, no ale jak widzicie, to no nie udało mi się. Już na pewno nie przyniosę winerów. Zostaną Budapeszty. O, dzwoni do mnie telefon, muszę odebrać zaraz. No i panowie i panie, dostałem taki telefon, że nie wiem co powiedzieć. Komunikacja miejska w Warszawie nie stanie. <laughs> Związki zawodowe. O Boże, jeden. Dostałem podwyżkę. Także to taki śmieszny epizod. No ale... No i to powiem wam, że co, no przyjeżdża się z pracy, jedyne odstresowanie to przy gołębiach. Bo w robocie wiecie jak to, kierowca bombowca. Tu mam parę ciemnych, samica okropna. Że ja nie zdążyłem przerzucić do dzikusów. Jakoś tak się za szybko dobrze <laughs> zaczął chodzić. No. I tak. Tu coś zostało. Będzie się ganiało. A, fajnego ciemnego dostałem od kolegi. Nie wiem, czy to ten. Grochowaty, naprawdę bardzo ładny.
Bardzo fajny, na takich plecach, widniutki taki ma gorsecik. O, od Dariusza, pozdrawiam Darka. Daro, podwyżkę dostaliśmy. <laughs> No i dobra, panowie i panie. Także to takie teraz ganianie. Po budzie. Dobra, niech się trochę uspokoję, ja idę się przebrać. I jechać na miasto, do domu. Trzymajcie się, dzięki za kciuki, dzięki za łapki, subskrypcje. Będzie trochę czasu, to się nagra w górze. <clears throat> Chociaż teraz możecie sobie popatrzeć, jakie to gołębie ja tutaj mam. Bo w górze to nie za bardzo. No i dobra. O, jasna. Jasna, co z tymi pesztami przyjechała. Jutro ją wypuszczę. Podobno ostra dzida, fajnie wygląda. Ściągła. Dobra. Pamiętajcie, kciuki, tak czy tak. Obojętnie. Aby jak najwięcej osób się po prostu spodobało. I tyle. Trzymajcie się.